Witam, witam, siemanko, z tej strony Smiley, z kanału oraz z bloga Kraina Horroru. Dzisiaj robimy taką krótką, szybką pogawędkę na temat slasherów, a właściwie czym stały się slashery oraz kino slasherowe grozy, jak zmieniało się na przestrzeni lat i jak do tego w ogóle, jak to poszło w ogóle, doszło do tego, że slashery zostały takim legendarnym, jak to powiedzieć, po prostu cisnęły swoje piętno na kinematografii światowej. Jest to na pewno są też tutaj tacy fani, którzy też oglądają horrory, czytają książki horrory, słuchają creepypast, podcastów horrorowych i tak dalej. Z racji, że to jest właśnie kanał poświęcony horrorom, dla fanów horroru, to zapraszam na dzisiejszy podcast. Mam nadzieję, że nie będzie źle, bo to jest mój pierwszy raz, kiedy tak nagrywam podcast, więc przepraszam w razie co. Jest Smiley i zaczynamy. No właściwie nie wiem, od czego tu można by było zacząć. No, horror, no każdy z nas, slasher, historia slasherów, od czego to mogło się zaczynać? No, każdy mógłby, nawet ten, kto nie jest zaznajomiony z horrorami, nie jest jakimś fanem, miłośnikiem horroru, na pewno kojarzy takie tytuły jak Piątek 13 z Jasonem Voorheesem, Koszmar z ulicy Wiązów Wes'a Cravena z Freddy Kruegerem. A co sprawiło, że te filmy stały się popularne? Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest slasher? Ten specyficzny podgatunek horroru, który na stałe wpisał się w historię kinematografii, opiera się na dość prostych założeniach. Mamy grupkę bohaterów. Przeważnie są to młodzi jaszkowie, studenci jakichś koledżów. Przeważnie dzieje się to w okresie letnim, wakacyjnym. No i tradycyjny schemat, stają się po prostu ofiarami tajemniczego zamaskowanego mordercy.
U najbardziej popularnych produkcjach był na przykład to Jason Voorhees z Piątku 13, czy na przykład taki Michael Myers z Halloween Johna Carpentera. Kluczową cechą slasherów jest to, że większość bohaterów ginie w brutalny sposób, często jeden za drugim. Po prostu mordercy, psychopaci nie mają jakichś konkretnych upodobań co do wybierania ofiar, po prostu szlachtują tak jak leci, jedna za drugą ofiarę, co by tylko wykończyć wszystkich głównych bohaterów filmu. Aby zrozumieć, skąd wziął się fenomen slasherów, musimy cofnąć się w czasie. Za prekursora gatunku często uznaje się Psychozę Alfreda Hitchcocka z 1960 roku. Taki czarno-biały film. Może nie wszyscy mogą zawsze kojarzyć, ale to jest praktycznie, można powiedzieć, że to jest klasyczek. I chociaż Psychoza nie jest klasycznym slasherem, to właśnie dzięki niej w kinie pojawi się motyw psychopatycznego mordercy. Następnie w latach 70. pojawiły się produkcje, które wyraźnie zdefiniowały ten podgatunek. Jeden z najbardziej wpływowych filmów był oczywiście Halloween Johna Carpentera z 1978 roku, gdzie zapoczątkował cały ten boom na cały podgatunek horrorów, jakim jest slasher. No i jeszcze zapomniałem powiedzieć, że istotnym faktem też w każdych takich slasherach jest też taka, jak to powiedzieć, definicja Final Girl, czyli po prostu jest grupka ofiar, jakby głównych postaci. Główny morderca szlachtuje wszystkie postacie, wszystkich bohaterów jeden po drugim, ale jest to tak zwana jedna Final Girl, która oczywiście udaje jej się przeżyć, jak to mógłbym powiedzieć, zamach na swoje życie. W latach 80. slasher przeżywał swój złoty okres. To właśnie wtedy powstały takie kultowe serie jak Piątek 13, Koszmar z ulicy Wiązów i wiele późniejszych innych slasherów, horrorów z mordercami różnymi. Czy to jest Piątek 13 właśnie, Koszmar, Halloween, nie wiem, Laleczka Chucky na przykład.
Ciekawostką jest fakt, że te filmy początkowo były niskobudżetowe, no bo wiadomo, no każdy reżyser nie od razu wchodzi z kopyta, kurde, w branżę filmową, kinematograficzną i od razu miliony na stół wykłada i produkuje na wysokim budżecie, kurde, w 100% full exclusive, kurde, filmu. Wiadomo, że to są przeważnie reżyserzy, którzy po prostu się pasjonują filmem, kinematografią czy horrorem. Nie, często nie mieli takich grubych zasobów pieniężnych, grubych portfeli, żeby po prostu sfinansować tak grube przedsięwzięcia, a z racji, że wtedy ogółem nawet gatunek horroru był taki jeszcze raczkujący, no to nie było takiej siły przebicia w mainstreamie nawet, w kinach czy gdziekolwiek, żeby można było dotrzeć do jakiejś większej liczby widowni, ludzi, żeby móc lepsze pieniądze, lepsze siano otrzepać z tego. Robili co mogli, nawet za małe grosze, byle coś było. Dla nich najważniejsza była pasja. Co tak naprawdę sprawia, że slasher jest tak przyciągającym? Okazuje się, że ten gatunek ma swoje głębokie korzenie w psychologii i społeczeństwie. Po pierwsze, slasher często wykorzystuje strach przed nieznanym i tajemniczym zagrożeniem. Bohaterowie, z którymi możemy się utożsamić, walczą o przetrwanie w sytuacjach, które wydają się beznadziejne. Daje to widzowi poczucie intensywnego napięcia, a jednocześnie katarzis, który kiedy oprawca zostaje pokonany. Taka satysfakcja, że o, wreszcie się udało, wreszcie tego sukinsyna, za przeproszeniem, ubiliśmy, w końcu go nie będzie zabijał. Jednym z najbardziej intensywnych aspektów slasherów jest postać właśnie tej już wcześniej wspomnianej Final Girl, bohaterki, która jako jedyna przetrwa i ostatecznie konfrontuje się z mordercą. Albo na końcu filmu, albo na przykład powraca jako w kolejnej części i rozpoczyna swoją vendetę na oprawcy, który zrujnował jej życie i jej rodziny, przyjaciół, bliskich itd. Po latach 90. popularność slasherów zaczęła spadać. Filmy tego typu zaczęły być postrzegane jako przewidywalne i wtórne. Wydawało się, że gatunek ten dobiega końca. Jednak w latach 90. i 2000 pojawiła się nowa fala slasherów, Która przedefiniowała zasady gry. Jednym z najważniejszych filmów był Krzyk Wesa Cravena. Oczywiście ten słynny z mordercą, tak zwanym Ghostface'em, gdzie praktycznie maska Ghostface'a jest jedną z najbardziej ikonicznych masek, czy można powiedzieć atrybutów, albo jak to można powiedzieć, przebrań w świecie kina, jakkolwiek w ogóle kina. Każdy nawet, można powiedzieć, niezaznajomiony właśnie na przykład z takim krzykiem Cravena, od razu może skojarzyć, że jest to już na pewno, że to jest chociaż nawet że z horroru, już na przykład nie musi wiedzieć, że to jest akurat z tego akurat filmu Wesa Cravena na przykład. Ale to jest tak samo jak na przykład, nie wiem, z maską hokejową Jasona Voorheesa z Piątku 13, czy maską na przykład powiedzmy inną jakąś maską, na przykład maską Leatherface'a na przykład z teksańskiej masakry piłą mechaniczną. W ostatnich latach obserwujemy powrót klasycznych postaci z lat 80., takich jak Michael Myers, którzy w najnowszych odsłonach Halloween wciąż budzą grozę. Ciekawym zjawiskiem jest także adaptowanie motywu slasherów w różnych kulturach i miksowanie ich z innymi gatunkami, jak choćby w horrorach komediowych. Tu załóżmy można na przykład przytoczyć słynną serię Straszny Film, która jest swoistą parodią różnych filmów, slasherów i tak dalej. Tego jest po prostu od groma. Oczywiście na ostatnich latach nie tylko kino grozy obfituje w różne nawiązania w komediach, takich jak tak zwane, to są tak zwane czarne komedie, ale na przykład biorą się ludzie za adaptację filmów, horrorów. Na przykład takim najsłynniejszym, najbardziej popularnym pisarzem grozy, który jest wielokrotnie już był adaptowany, jest chociażby Stephen King, gdzie robili adaptację książki To, pierwszą z bodajże 80 czy 80 któregoś roku, potem To, robili jeszcze remake już w 2017 bodajże. To rozdział drugi, tam jakie jeszcze miał? Christine, Carrie, Lśnienie, Wszystko już przeszło do kanonu. Egzorcysta Williama Petera Blatty'ego. Nie wiem, co tam jeszcze. Dziewczyna z sąsiedztwa Jacka Ketchuma. To wszystko cały czas powstaje, no. Reżyserzy mają cały czas pole do popisu z racji, że świat kinematografii jako sprzęt, jako i sprzętu, jako i wykorzystywanie mass mediów do promocji, do program, najlepiej co chwila najlepszych programów do obróbki dźwięku, obrazu, sprzętu do nagrywania. I coraz lepsze w każdym razie ludzie starają się cały czas coraz lepsze dzieła wymyślać, tworzyć, nagrywać, byle tylko po prostu oddać tego ducha slasherów. Choć ja osobiście sam uważam, że najlepsze slashery to i tak były te pierwsze z lat 80., 90. Nie wiem czemu, ale po prostu mają to sobie to coś, ten vibe. No, może też dlatego, że nie są tak sztucznie napakowane tą sztucznością, tą efektami specjalnymi, lejącą się wszędzie z każdej strony sztuczną krwią i tak dalej. I może to dlatego najlepsze są takie klasyki właśnie typu, jak już wspominane były, właśnie Koszmar z ulicy Wiązów, Halloween, nie wiem, na przykład Koszmar minionego lata, jeszcze na przykład. To są takie klasyki. Mam nadzieję, że jeszcze znajdą się tacy artyści, tacy reżyserzy, scenarzyści i ogółem twórcy filmów, którzy powrócą do tradycyjnych korzeni slasherów i będą jeszcze czerpać garściami z dorobku kulturowego świata grozy i slasherów. Mam nadzieję, że taki mały podcaścik się Wam spodobał. To jest praktycznie mój pierwszy taki podcast, pierwsza taka pogadanka, więc może nie być jakoś super idealnie i tak dalej, ale mam nadzieję, że się spodoba. A jeśli Wam się spodoba, to zapraszam na nasze social media, czyli Rowa Otwartego Teraz o dzisiaj, czy od wczoraj bodajże Spotify'a, Krainy Horroru. Zapraszamy na nasz blog razem z moim kumplem Karolem. Zapraszamy także na nasz blog krainahorroru.blogspot.com i zapraszamy także na Krainę Horroru na nasz YouTube, gdzie przeważnie są tam póki co na razie jeszcze creepypasty także, więc zapraszam. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej okazji do porozmawiania na różne tematy w podcastach. Na pewno pojawi się o wiele więcej, dużo jeszcze creepypast. W późniejszym czasie mam w planach także nagrywać audiobooki książek grozy. Mam nadzieję, że mnie za to nie zlinczują, nie zbanują, ale zobaczymy. Trzeba spróbować. W każdym razie ja jestem Smiley. Dziękuję za dzisiejszą audycję i do zobaczenia niebawem. Cześć.